Witam. Poradnik, jak zostać Nikolą Teslą w parę sekund. No to najpierw musicie wiedzieć, co to są te U, I, P, E, T, Q i R i jednostki tego. Tak, to jest OM czy coś i musicie umieć wzory. Macie U równa się E na Q. Dokładnie. Macie następny wzór. I to jest I równa się Q na T. Następnie macie R równa się U na I. Teraz coś zupełnie innego, nowego. Tego się nie spodziewacie, ale E równa się. Tutaj nie ma dzielenia, tu jest mnożenie. Dokładnie tak. No, tu musicie to, to i to. Więc proste. Jeszcze na moc, czyli P równa się U razy I. A, nic dalej. Myśleliście, że to ten sam wzór? Nic. No, znaczy pomyliliście się, bo tu nie ma tego T czasu. To to. I czas ważny, że nie w godzinach, nie. I nie w minutach. Nie. Musicie podać w sekundach. Czyli tyle. To bardzo ważne, musicie to zapamiętać. No i tyle chyba, żeby zostać Nikolą Teslą. No nic więcej nie potrzeba, no. Tak mi się wydaje.